Siemanko, z tej strony Szarcin, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale, w którym sprawdzimy sobie dzisiaj, czy da się przywrócić nasze stare, nieklejące już rękawice do życia przy użyciu produktów firmy GloveGlu, mianowicie kleju do rękawic. Generalnie poza samym klejem firma ta też produkuje masę innych produktów, jeżeli chodzi o pielęgnację sprzętu. Posiadam je, ale jakby skupmy się teraz na kleju, o reszcie produktów powiem trochę później. Przy okazji przypominam Wam, że z kodem Szarcin10 na sklepie R-Gol.com macie minus 10% na wszystko, więc nowy sprzęt na okres przygotowawczy czy nową rundę kupicie sobie 10% taniej. Mam dla Was małą informację. Zostałem partnerem medialnym jedynego takiego czasopisma w Polsce, czyli magazynu bramkarskiego, który porusza tylko i wyłącznie tematy ogólno pojętego stania na bramce. Wszystko możecie sobie przeczytać za darmo w internecie, link zostawiam Wam w opisie. Dawajcie znać do redakcji, co się Wam podobało bardziej, co się Wam podobało mniej, co chcielibyście jeszcze zobaczyć. Myślę, że każda taka informacja będzie dla nich naprawdę cenna. Ale dobra, dość tego gadania, wiemy mniej więcej, co to jest za firma, wiemy, czym się zajmuje, więc czas przejść do nałożenia produktu na nasze rękawice, potem jedziemy na boisko i zaczynamy sprawdzać. Tak więc rękawicą, na której dzisiaj będziemy używać tego GloveGlu, będą KGT Limy, czyli rękawica, z której już szczerze mówiąc od dłuższego czasu nie korzystam. Jej klej też lata świetności ma już za sobą, zresztą no coś tam jest, ale coś tam słychać, aczkolwiek no nie jest to powiedzmy nic specjalnego. I zobaczymy sobie dzisiaj, czy tenże produkt będzie w stanie nam te rękawice do życia znowu przywrócić. Tak więc bierzemy sobie tego GloveGlu w łapę. Co my tu mamy? Shake well before use. Dobra. Wstrząchamy. 2 do 3 sprayów psiknięć na każdą z rękawic. Mówisz, masz. Jakaś odległość jest? Nie ma nic. Dobra. Rub palms together. Dobra. Mamy je ze sobą wymiąchać. No to miąchamy. Różnicę chyba już sami możecie usłyszeć. Rękawice zaczęły się do siebie kleić, czego no, nie można było powiedzieć wcześniej. Tak więc mamy je zostawić do wyschnięcia teraz na 20 minut. Tak więc je tutaj zostawiamy gdzieś w jakimś miejscu, najlepiej nieosłonecznionym, bo dla samej rękawicy też niedobrze, bo przecież wysycha. Potem ładujemy do torby, jedziemy na boisko i widzimy się potem już na boisku. Do zobaczenia.
Tak więc zaczynamy testy na boisku. Generalnie pierwsze uczucie było naprawdę bardzo dziwne. Jakby czuć oczywiście znaczną poprawę chwytu, ale nie jest to taki chwyt, jak kiedy macie nowe rękawice. Piłka dosłownie klei się do ręki i jak zobaczycie za chwilę, bywało tak, że zostawała mi w ręce, kiedy chciałem ją wyrzucić, przez to wypadała mi po prostu z rąk.
Tak zostaje mi w łapach ta piłka, strasznie dziwne uczucie jest.
Tak czy inaczej, no, produkt działa. Problem pojawia się jednak nie w tym jak, a ile i nie wiem, czy to jest kwestia sztucznego boiska, ale klej szczerze mówiąc nie wytrzymywał mi na rękach zbyt długo. Pierwsze jakieś 10-15 strzałów dawał z siebie 100%, potem jednak zaczynał słabnąć po to, żeby po 25 czy 30 strzałach no, nie było go już na rękach wcale i musiałem dopsikiwać te rękawice ze dwa razy w trakcie nagrań, bo no, nie dawały mi kompletnie żadnej pewności i nie czułem żadnej różnicy po tym, jak ten klej przestawał działać, z tym, czy kiedykolwiek go nałożyłem, czy nie. Więc no, mimo wszystko nie nadaje się on za bardzo na treningi, gdzie tę piłkę w rękach mamy często. Zdecydowanie lepiej sprawdzi się na meczu, gdzie no, chcąc nie chcąc tę piłkę w rękach mamy znacznie rzadziej. No i kolejny problem, jaki się rodzi, to taki, że nie tylko piłka lepiej klei się nam do rękawic, ale tak samo ochoczo do rękawic przywierają różnego rodzaju gumy z boiska, jeżeli jest się na sztucznym trawa czy ziemia, bądź jakieś kamyczki czy drobne patyki. Przez co może się zdarzyć, że na naszych rękawicach radośnie razem z nami będzie podróżował właśnie jakiś drobny patyk czy kamyczek, który w łapaniu piłki no, raczej nam nie pomoże. I jakby mimo wszystko też jest problem taki, że nie każda rękawica nadaje się do tego, żeby z tego produktu korzystać, bo jeżeli macie rękawicę, powiedzmy, która Wam przestała kleić, dlatego że ją, nie wiem, wypraliście z proszkiem w pralce albo umyliście ją jakimś mydłem z balsamem, przez to jest po prostu śliska, to jakby taka rękawica jeszcze będzie ok, bo jest jeszcze w miarę ten lateks w środku wilgotny, więc rękawica Wam się nie sypie w rękach. Ale jeżeli macie inną starą rękawicę, tak jak ja próbowałem z tego na początku korzystać na moich starych rękawicach, na Nike'ach Vapor Gripach 3, to problem był z nimi taki, że przez to, że były wyschnięte, to jakby pocierając nawet nimi, no one się po prostu sypały w rękach, więc cała ta warstwa klejąca, którą zostały spsikane, po prostu spadała na podłogę, nie? Tak więc omówiliśmy sobie klej, który jak widać no, ma swoje lepsze i swoje gorsze strony i jakby wszystko, ocena zależy od tego, do czego chcemy go wykorzystywać.
No, według mnie najlepszym rozwiązaniem dla niego będzie taka opcja awaryjna, czyli posiadanie go gdzieś tam w odmętach szafy na wszelki wypadek, gdyby się okazało, że mielibyśmy do wyboru grać na przykład w rękawicach klejących normalnie, które będą za duże albo za małe, albo założyć nasze stare, już nie klejące tak dobrze rękawice, tylko spsikać się tym płynem przed meczem. No wydaje mi się, że wtedy ten płyn ma naprawdę spory sens, bo no granie w za małym czy za dużym sprzęcie jest raczej mało przyjemne. A taki płyn, no powiedzmy, że jako taka opcja awaryjna na mecz sprawdzi się zdecydowanie lepiej. Tymczasem pochylmy się też nad resztą produktów od firmy GloveGlu, które otrzymałem. Mianowicie poza GloveGlu Original, czyli tym, którego wykorzystywałem do testów, w tej paczce był też chociażby GloveGlu Mega Grip Formula, czyli ten reklamowany jako 25% mocniejszy. Szczerze mówiąc, ciężko mi tutaj dać jakiś werdykt, no bo sprawdzałem tylko i wyłącznie ten podstawowy, ale jeżeli ma być 25% mocniejszy, jeżeli idzie to w parze wytrzymałością, to myślę, że ma to zdecydowanie więcej sensu zakup tego mocniejszego od tego słabszego, bo no ten słabszy, tak jak mówiłem, no wytrzymywał mi tak, żeby zanim zniknął, wytrzymywał mi jakieś 25 do 30 strzałów. Poza tym w paczce był też Stop 'em Smelling Spray, czyli taki neutralizer do jakichś przykrych zapachów z butów czy z rękawic. Raczej żaden szokujący produkt, działa tak samo jak inne rzeczy, które możemy dostać w Polsce. I ostatnią z butelek, jaką posiadałem w opakowaniu, jest Keep 'em Clean Foam, czyli pianka do czyszczenia rękawic i butów. No i tutaj mam wrażenie, że jest nieco mocniejsza od tych naszych polskich odpowiedników z Football Masters, Be Winners czy For Keepers, ale jest to coś za coś, bo jest jej znacznie mniej, bo nasze polskie odpowiedniki mają po 500 ml, tutaj jest tylko 200. Niestety coś za coś. No i poza tymi butelkami w tym całym zestawie znajdowała się jeszcze chociażby taka gąbka do mycia rękawic czy butów. Ciężko tutaj jakby powiedzieć coś specjalnego o niej, od gąbka z wytłoczonym logiem GloveGlu. Tak samo w takim tutaj siatkowanym etui znajdował się taki ręcznik. One mają jakąś specjalną swoją nazwę. To są takie specjalne ręczniki, które wssają lepiej wilgoć i też szybciej schną. Do kupienia są tak samo w jakimś każdym Decathlonie czy coś. No ten jest o tyle wyjątkowy, że jest po prostu mały, więc nadaje się idealnie do zawieszenia w rogu bramki czy do, nie wiem, do czyszczenia rękawic i tak dalej. I na sam koniec najmocniejsza z tego wszystkiego całego zestawu, przemocarna Proelo czapka. I w sumie to tyle z tej całej paczki. Generalnie to by było na tyle z tych wszystkich produktów. No i w ten sposób będziemy pewnie kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dawajcie znać w komentarzach, jak się Wam podobała sama recenzja i produkt, czego chcielibyście usłyszeć więcej, czego byście raczej chcieli słyszeć mniej, tak żeby każda kolejna recenzja była coraz lepsza. Przy okazji zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie ostatnio zacząłem dodawać w końcu regularnie zdjęcia i to nawet takie całkiem fajne. Więc będą regularnie zdjęcia, będą regularnie jakieś krótkie bramkarskie filmiki, więc myślę, że raczej nikt zawiedziony nie będzie.
I w sumie to chyba na tyle. Już się wygadałem. Z tej strony Szarcin, do widzenia, elo i cześć.